Zawsze chciałem zagrać Stalkery. Nigdy wcześniej z tą serią nie miałem żadnej styczności i tak naprawdę premiera Stalkera dwa wydawała się być doskonałą okazją do tego, aby przejść grę na streamku i przekonać się, czym właściwie ta gra jest. Zaczynając ją, zastanawiałem się, czy sprosta ona moim oczekiwaniom i autentycznie muszę przyznać, że nie miałem pojęcia. Od razu zdradzę, że było to ciekawe doświadczenie, choć nie bez wad, no ale po kolei. Akcja Stalkera dwa przenosi nas do zony. Obszaru powstałego w wyniku katastrofy w Czarnobylu, który przez lata stał się siedliskiem anomalii i zagrożeń. Główny bohater wchodzi tam z pobudek czysto osobistych. Jego dom na kontynencie został zniszczony, a sama zona wydawała mu się być dobrym pomysłem czy też szansą na przetrwanie. W zonie działa on jako stalker, eksploruje teren, szuka artefaktów, no i stara się dorobić na ich sprzedaży. W miarę postępu historii poznajemy różne frakcje, których motywacje nie są zawsze jasne, a często nawet wzajemnie się wykluczają. Wszystko w grze zależy od podjętych decyzji. Zakończeń jest kilka, a nasze wybory wpływają nie tylko na sam finał, ale również na świat. Sama zona jest miejscem pełnym tajemnic i niebezpieczeństw. Z jednej strony twórcy naprawdę postarali się, żeby oddać uczucie takiego pewnego rodzaju opuszczenia i niepokoju, no bo świat jest surowy, pusty, a właściwie wszystko, co znajdziemy w środku, zdaje się być dosłownie wyjęte z tego miejsca. No ale z drugiej strony ta pustka mnie osobiście momentami przytłaczała. I o ile jestem w stanie zrozumieć ideę, że zona istnieje już od lat, no i większość została splądrowana, a wiele żyć, które tu były, no po prostu zostały zakończone, to nadal brakowało mi więcej ciekawych rzeczy do odkrycia, zarówno w kontekście przedmiotów, jak i samej historii. A co z lokacjami? No, te na początku robiły na mnie duże wrażenie. Opuszczone wioski, ruiny, laboratoria, tajemnicze lasy czy bagna, ale problem w tym, że w dość krótkim czasie wszystko zaczyna się powtarzać, a w połączeniu z tym właśnie surowym i pustym światem sam rozumiesz. Jednym z takich obszarów, które pojawiły się dopiero później w gierce i naprawdę mi się podobały, był Czerwony Las, który moim zdaniem trzymał... No, trzymał wysoki poziom. Ale jednak mimo wszystko odnosiłem wrażenie, że najlepsze rzeczy były na samym początku. W myśl zasady, że początek musi być świetny, by zaabsorbować odbiorcę, a potem już mniej, no bo jeśli ktoś gra, no to, to będzie grał. Oczywiście przemierzając zonę spotkamy wiele postaci. Większość z nich była dość nijaka. Rozmowy z N P C-ami mnie zaczynały dość szybko nudzić i to głównie ze względu na brak autentyczności. Miałem wrażenie, że większość z nich to jest jakiś po prostu generic N P C jeden. No, były jakieś wyjątki, pułkownik, Szrama czy Włóczęga, tak, Włóczęga? Ale to naprawdę niewielka liczba. Co natomiast było fajne, to fakt, że każda z tych wymienionych przed chwilą przeze mnie postaci miała własne cele, które uważam, że w całkiem przyjemny sposób dodawały głębi interakcji i jakby budowały ich charakter. Osobiście spodziewałem się, że w zonie będą same dziwaki i ekscentrycy, no bo w końcu kto normalny wchodzi do takiego miejsca z własnej woli? No a tymczasem większość ludzi wydawała mi się po prostu zwyczajna, co mnie osobiście, no, wybijało trochę z klimatu. Jeśli natomiast chodzi o atmosferę i sam klimat gry, to jest to coś, co moim zdaniem przynajmniej Stalker dwa robi naprawdę dobrze. Oświetlenie, dźwięki i muzyka są na poziomie, pomijając niektóre dziwne anomalie typu kroki słyszane gdzieś przez nas w pobliżu, które zdają się nie posiadać żadnego źródła, przynajmniej ja nigdy go nie znalazłem. Lokacje wyglądają na brudne, zaniedbane, czyli dokładnie tak, jak wyobrażałem sobie zonę. No, ewentualnie z lepszą grafiką. A w kwestii imersji, prawdę mówiąc, z mojego punktu widzenia to zależy od tego, jak chcemy grać. Bo możemy walczyć o swoje życie, gdy powinniśmy to robić, no bo tak mówi nam logika, że jeśli nie będziemy walczyć, to zginiemy, ale jednak jest to gra. Możemy też tego nie robić. Ja przez większość czasu uciekałem przed przeciwnikami, no bo nie widziałem zbyt dużego sensu w walce. No i tutaj dochodzimy do mechaniki gry. W grze tego typu eksploracja jest bardzo ważnym elementem rozgrywki. Nie była zbyt satysfakcjonująca z dwóch głównych powodów. Pierwszym z nich było to, że nie istniał przyjazny system szybkiej podróży, który pozwalałby efektywniej czy lepiej zarządzać czasem. Przewodnicy owszem byli, ale nie wszędzie, a miejsca, w które mogli nas zaprowadzić, były mocno ograniczone. Poza tym gra nie nagradza gracza w wystarczającym stopniu za zwiedzanie świata. Przynajmniej mnie nie nagradzała. Uważam, że przydałby się jakiś system rozwoju postaci, który odpłaciłby nam za nasze działania. Czyli na przykład, że jeśli korzystamy dużo z pistoletu, no to mamy trochę większą celność.
Może parę razy.
Oczywiście nie mówię o wysokich wartościach, no ale nawet dajmy na to, że będzie to jakieś dwa procent.
Mam sztuczkę.
dwa procent wydaje się być całkiem w porządku liczbą, albo większa wytrzymałość przy noszeniu ciężkich przedmiotów.
Które osoby
Możemy mieć udźwig większy o półtora kilograma?
No to raczej nie wiedzą, kim jest taki Morels na przykład.
Półtora kilograma przy osiemdziesięciu to nie tak dużo. W tym momencie jedyne, co rozwijamy, to jest nasz ekwipunek. I by to zrobić, potrzebujemy pieniędzy i w zasadzie moim zdaniem jest to jedyny powód, który tak całkiem szczerze z biegiem czasu staje się niewystarczający do tego, by eksplorować. Natomiast jeśli chodzi o samą walkę, ta również często nie ma większego sensu, bo amunicja jest cenna, a pokonywanie przeciwników rzadko się opłaca. I tak naprawdę oni strzelają w ciebie sto pięćdziesiąt kul, by w końcu umrzeć, a ty dowiadujesz się, że no tutaj zostało jeszcze pięć kul. Jest jak jest. W kwestii przetrwania, no bo cały czas myślałem, że będę musiał się mierzyć z problemem promieniowania i jakimiś pochodnymi od tego. Okazało się, że zaskakująco rzadko musiałem używać leków przeciwpromiennych, nawet gdy korzystałem z artefaktów, bo te wywołują promieniowanie, ale nie tylko, bo również wzmacniają odporności. Niestety podobnie było z questami. Na początku robiłem sporo misji pobocznych, ale dość szybko stwierdziłem, że po prostu nie są warte mojego czasu. Większość z nich była powtarzalna i nie dawała mi wystarczających nagród. Poza tym bieganie po zonie bez szybkiej podróży stało się po jakimś czasie męczące. Momentami, gdy biegłem przez piętnaście minut do jakiegoś celu, to ja byłem autentycznie w stanie zapomnieć, co w ogóle miałem zrobić. I przypominałem sobie o tym dopiero, gdy dobiegłem na miejsce. Przyznaję, że między innymi przez to ta dynamika questów mnie po prostu przerażała. Grę przeszedłem na poziomie Stalker. Może było mi trochę za łatwo, ale nie chciałem grać na najwyższym. I to głównie z tego względu, że Nie byłem przekonany do tego, czy ta gra mi się spodoba. I moim zdaniem największym problemem była wytrzymałość przeciwników, co na szczęście zostało poprawione w późniejszym patchu. No bo ze stu strzałów z shotguna wystarczyłoby dziesięć przeciwnika, który zablokował się w ścianie i nie był w stanie nic zrobić. No ale wiadomo, A I w F P S-ach to odwieczny problem. No i Stalker tutaj nie jest żadnym wyjątkiem, ale należy dodać, że nie jest w nim ani gorzej, ani lepiej. Jeśli chodzi o bugi, to jest ich pełno. Co zabawne, mi osobiście one nie przeszkadzały poza jednym i to był taki błąd, który z tego co widziałem na Reddicie irytował większość osób, a mianowicie chodzi o strefę, gdzie save'y się koruptowały, czyli nie można było tam zapisać ani wczytać gry. Natomiast większym problemem była z kolei optymalizacja, bo gra działała tak, jakby momentami miała mi wysadzić komputer, co trochę mnie bawi w tym momencie, no bo właściwie trzy tygodnie po tym, niecałe trzy tygodnie, wyszedł Indiana Jones, w którego byłem w stanie grać na dwa razy wyższych ustawieniach niż Stalkera. Najważniejszą rzeczą, którą każdy gracz, każdy fan serii powinien mieć w głowie, to to, że ta gra zostanie naprawiona. I nawet jeśli nie zostanie naprawiona przez studio, to zostanie naprawiona przez moderów. Oni wzięli się do roboty tak naprawdę bardzo szybko, bo wydaje mi się, że w ciągu już chyba sześciu godzin były mody na szybką podróż, na większy udźwig, na wolniejsze psucie się broni. Takie mody zwykłe quality of life. Podsumowując, jako osoba absolutnie niezwiązana z serią i na dodatek nie za bardzo lubiąca takie klimaty postapokaliptyczne, uważam, że gra była całkiem niezła. Miała w sobie coś, co mnie wciągnęło i sprawiło, że faktycznie przeszedłem ją do końca i nawet nie bawiłem się najgorzej. Pomimo tego, że miała sporo wad. No i moja ocena wobec niej nie była zbyt wysoka. Jeśli film się podobał, zostaw suba, a jeśli chciałbyś zobaczyć, jak grałem w samego Stalkera, no to zapraszam na mój drugi kanał.